Cześć kochany, witam Was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnej odsłonie makijażu jesiennego. Dzisiaj również propozycja w moim oczywiście odniesieniu takiego makijażu dziennego, bardziej do pracy, może na jakieś wyjście, na jakieś spotkanie. Także to zależy od gustu, jak wolicie, może akurat dla Was będzie na imprezę sam raz. No i jeśli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam Was do dalszej części filmiku. Listę wszystkich produktów, które użyłam, będziecie mieć oczywiście na dole. Twarz mam w tym momencie przygotowaną już do nakładania cieni i oczywiście wszystkie produkty do momentu akurat tego też będziecie mieć na dole wypisane. Także serdecznie Was zapraszam. Na powiekach mam już bazę i nałożę teraz cień z firmy Flormar, z tego te poczwórne cienie P045. Kolorek ten jasny, taki cielisty w celu po prostu ujednolicenia koloru na powiece, zakrycia wszelakich tam żyłek i tak dalej. Hakura H70. I tak niedbale po prostu, żeby ten kolorek był jednolity. I to będzie makijaż taki dla opadającej powieki, bo jak wiecie, ja taką posiadam, tyle że no, opadających powiek wyróżniamy kilka typów i to w zależności po prostu jak mocno mamy opadającą powiekę, tak dostosowujemy konturowanie właśnie załamania powieki odpowiednio właśnie do tej opadającej naszej powieki. Ja mniej więcej postaram się Wam na moim przykładzie wytłumaczyć, jak ja to wszystko rozumiem, jak ja to wszystko robię, jak ja nakładam te cienie. Mam nadzieję, że oczywiście filmik będzie dla Was przydatny. No i dobra, już tak przygotowane powieki, będę nakładała jaśniutki cień, bo dzisiaj oczywiście też oko będzie takie rozświetlone i skorzystam sobie z cienia z paletki Lenka Kosmetik. Ten taki tutaj jaśniutki, jak widzicie, to jest taki limonkowy odcień. I właśnie Lenką Kosmetik, ten pędzelek z Lenki Kosmetik, podobny do Hakura H70, właśnie sobie nałożę ten cień. On jest taki troszeczkę świecący. Sam raz posłuży jako właśnie takie rozświetlenie tej powieki. O, i to samo na drugiej powiece.
Ok. I na razie wystarczy. I teraz będę potrzebowała taki cień brązowy oczywiście, ale taki troszeczkę wpadający delikatnie w szarość, coś ze złotym, żeby namalować sobie kontur, szkic, w którym momencie chciałabym, żeby po prostu było zaznaczone moje załamanie powieki. <clears throat> Z racji tego, że na pewno wiecie to, że mając opadającą powiekę, po prostu musimy sobie wyobrazić nasze drugie załamanie. Tutaj, gdzie mamy naturalne załamanie powieki, zaraz muszę sobie znaleźć jakiś pędzelek odpowiedni właśnie. Tutaj, gdzie mamy nasze naturalne załamanie powieki przy opadającej powiece, jakbyśmy namalowały ten kolor właśnie w tym załamaniu, niestety jakbyśmy otwierały oko, ten kolor w ogóle byłby niewidoczny. Dlatego musimy sobie znaleźć nasze prawdziwe załamanie, które u mnie akurat, jak widzicie, mieści się w tym miejscu. I oczywiście tutaj też będę nakładała cień, ale będę się starała wyjechać jak tutaj wyżej. Po prostu tak jakby sobie namalować linię drugiego załamania takiego na niby, który po prostu optycznie będzie tak jakby uwydatniał mi to załamanie, a tak naprawdę to będzie to tak jakby sztuczne załamanie powieki. Gdzieś w tym momencie troszeczkę wyżej ponad moim naturalnym załamaniem, żeby tak dla takiego oszukania po prostu kogoś, kto na nas patrzy. Oczywiście to też zależy od tego, jaką mamy opadającą powiekę, bo ja na przykład w tym oku mam mniej opadającą powiekę, a ta już mi troszeczkę zachodzi. Są różne typy, są takie mocniej opadające te powieki, także musicie sobie znaleźć załamanie powieki, to drugie, to sztuczne, takie, żeby po prostu było ono widoczne, jak otworzycie oko. Czyli oczywiście wszystko robimy na otwartym oku, znajdujemy sobie swoje naturalne załamanie, delikatnie podnosimy i ponad tym naturalnym załamaniem rysujemy sobie po prostu to nasze drugie sztuczne, takie na niby załamanie powieki, żeby po prostu to tak dla oszukania. No i właśnie ja sobie taki kolorek przygotowałam tutaj, to jest coś z Maka, ale Wy możecie sobie wybrać jakiś taki dowolny brąz z szarością. To jest bardziej taki brąz złoty ze starym złotem, ale chodzi o to, żeby nie był mocno napigmentowany. I zrobię też taki makijaż, żeby delikatnie właśnie uniósł mi te powieki, żeby to oko było takie bardziej otwarte, większe. Dlatego będę malowała sobie szkic mniej więcej idący w stronę brwi. Tak, nie będę robiła od razu tutaj blisko załamania powieki naturalnego, tylko delikatnie wyjadę i oczywiście ponad załamaniem powieki będę rysowała to swoje drugie załamanie. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Tylko muszę sobie chyba wziąć, zbliżyć coś. A właśnie. Ja sobie standardowo tak maluję na przykład kropeczkę, która jak widzicie mieści się już ponad moim załamaniem i do tej kropeczki będę rysowała najpierw dół, kreseczkę, kreseczkę, no mniej więcej tak, żeby to wyglądało jak kreseczka, na tej zasadzie. I to samo robię na drugim oku.
Jak widzicie, ponad załamaniem powieki to nawet dość, dość sporo, po prostu żeby, jak otworzę oko, żeby ten kolor, to konturowanie załamania było widoczne, żeby ten cień mi po prostu pod tą opadającą powieką nie zginął. I jak widzicie, już mam coś takiego mi powstało. Coś, co będzie taką bazą do właśnie rozcierania. I oczywiście ponad załamaniem też rysuję linię. O właśnie tak. I teraz potrzebuję jakiś pędzelek taki właśnie większy do roztarcia. Mi tutaj posłuży Hakuro H79. I to delikatnie rozetrę. Oczywiście, jak widzicie, kieruję się ku górze i takimi okrężnymi ruchami to wszystko rozcieram do wewnętrznego kącika. I już jak widzicie, mamy delikatnie zaznaczone załamanie. Jak otworzę oko, kolor ponad załamaniem naturalnym jest widoczny, czyli mam wykonturowane załamanie powieki, mimo że jest ono <laughs> na niby, mimo że tak naprawdę jego nie ma. No i teraz co? No i teraz coś ciemniejszego, żeby bardziej zaznaczyć właśnie to załamanie w tym akurat tutaj centralnym punkcie, gdzie zaczyna się ten moment właśnie konturowania. I ja mam takie potrójne cienie z Sensique 3-127, które są niesamowicie napigmentowane. Ja będę korzystać właśnie z tego brązu. To jest przepiękny brąz, taki rdzawo, właśnie złotawy, taki ciemny czekoladowy brąz, przecudny, przepiękny. I na tą samą kuleczkę nakładam sobie, troszkę szczepuję oczywiście, bo one są bardzo napigmentowane. I tak samo jak robiłam, najpierw robię taką kropeczkę w tym miejscu, gdzie chcę, żeby było najwięcej tego cienia. Delikatnie przechodzę w stronę wewnętrznego kącika i oczywiście w dół też przechodzę i linię rzęs delikatnie maluję. O właśnie tak, jak widzicie. I to samo robię na drugiej powiece.
Cień, jak widzicie, jest bardzo mocno pigmentowany, a kosztuje to trio, nie wiem, coś koło 5-6 zł, 6 chyba 5,99. Naprawdę przepięknie wygląda na powiece, tak się mieni. Jeszcze jak rozetrzemy troszeczkę, delikatnie ciepło się wytworzy przy rozcieraniu właśnie, przy zetknięciu ze skórą. Naprawdę on wygląda fenomenalnie. Ok, no i teraz też Hakuro H79 rozcieramy to. Tak jak widzicie, wszystko robię tak, jakbym pchała ten pędzelek do góry, ale wszystko przy okrężnych ruchach. Jak widzicie. I wszystko na otwartym oku. Troszeczkę mam tutaj w tym prawym oku delikatnie mniej, więc sobie go dodam. No i dobra, i teraz jak już rozetrzemy pierwszy cień, taki pierwszy, w sumie nie, w sumie drugi, ciemniejszy, musimy znaleźć jakiś taki pośredni kolor, żeby dodać go na powiece, żeby po prostu te granice, gdzie jest ten ciemny kolor nałożony, w ogóle nie były widoczne. I ja w tym celu właśnie biorę sobie też taki oczywiście brąz, wszystko jest w tonach brązowych, ale taki bardzo... Który to jest brąz? Ten. <laughs> Taki bardzo, jak widzicie, jaśniutki, delikatnie, on jest perłowy, ma troszeczkę drobinek, chociaż nie, nie ma drobinek. Jest taki delikatnie wpadający we fiolet, w róż, nie wiem jak go określić, taki złotawy, przepiękny odcień i właśnie będę z niego korzystała i na pędzelek Inglot 6SS nabiorę i ponad właśnie tym kolorkiem ciemnym nałożę go, wszystko kierując ku wewnątrz.
Ok. No i tak będzie się prezentowała górna powieka. Oczywiście dolną powiekę też załatwimy, żeby nie była zbyt samotna. I w tym celu użyję takiego ciemnego brązu czekoladowego z tej paletki Flormar. I tą kuleczką właśnie malutką, ona jest bardzo precyzyjna, fajna do właśnie nakładania. Ale ja jeszcze przed właśnie nałożę troszeczkę kredki brązowej, żeby ona była taką bazą pod właśnie ten cień. I ja zawsze nakładam, jak wiecie, do połowy oka w celu powiększenia go. Ok, wystarczy. I teraz to troszeczkę rozetrzemy. Wziąć małe lustereczko. <clears throat> To samo na drugiej. O, taka powieka, żeby była troszeczkę to, żeby było roztarte, wtedy nam to oko jeszcze bardziej otworzy. Możecie pominąć ten element, bo jak widzicie, on troszeczkę przyciemnił ten cały makijaż, ale moim zdaniem i tak może tak zostać. I teraz w celu rozświetlenia troszeczkę kącika tutaj wewnętrznego i delikatnie pociągnę po tym właśnie ciemnym brązie. Nałożę cień z paletki Catrice, to jest ta The Berlin Collection i to jest taki niby różowy, niepozorny odcień. On na powiece robi się żółty, żółty, srebrny, srebrny, tak, żółty, złoty, o właśnie coś, on ma takie drobinki i fajnie właśnie rozświetli to, jak możecie zobaczyć, on się robi właśnie żółtawy i złoty, coś po prostu świetnego. O. I po tym ciemnym brązie, jak widzicie, on delikatnie zrobił się taki przygaszony. O, właśnie tak. I oczywiście, żeby sobie jeszcze powiększyć oko, tego nigdy za wiele. Kredka cielista.
O, właśnie tak. No i w sumie makijaż oka będziemy mieć zaraz skończony. Tylko jeszcze delikatnie rozetrę, bo coś mi tutaj... O tak. Ja sobie troszeczkę jeszcze dodam tego jaśniutkiego cienia z Lenki na środek powieki, bo tak on mi, jak widzicie, zginął troszkę. O, właśnie tak, żeby ta powieka mimo wszystko miała jasny kolor. O, tak. Ok. No i co? I rzęsy. Czyli standardowo zalotka. Podkręcamy. O. Dobra. Tusz od Eveline. Ok. To samo z drugimi rzęsami. Skupienie oczywiście przy tuszowaniu.
Ok. Myślę, że wystarczy. No i co zostało nam? Konturowanie. Oczywiście tylko i wyłącznie brązy. Dzisiaj zafunduję sobie brąz od Catrice z tej paletki The Berlin Collection. On jest taki dosyć ciemny. Coś mi w nos się świeci. Myślę, że wystarczy. No i co? No i usta nam zostały. Kurczę, mój aparat w ogóle nie oddaje tego kolorku, który jest tutaj akurat na powiece dolnej. Po prostu to świetnie wygląda w połączeniu z tym brązem. Ale musicie wierzyć mi na słowo, że jest świetnie. I na usta nałożę szminkę z NYXa i to jest w numerze 174 Nude. I postawię tylko i wyłącznie na ten nude. To jest taki bardziej, jak widzicie, on niby tutaj coś ma z takimi jakby w odcieniu koralowym, ale na ustach w ogóle tego nie widać. I tylko i wyłącznie dzisiaj nude zostawimy, bo na powiekach coś się więcej dzieje, kilka kolorków jest tak, że jesień na powiekach, a na ustach takie stonowanie. No właśnie tak, jak widzicie, takie jasne usta. One nie wyglądają tak trupio jak w aparacie, ale no troszeczkę oczywiście nas aparat okłamuje. No i tak się prezentuje gotowy makijaż. Tak jak widzicie, jesień na opadającej powiece. Mam nadzieję, że to Wam w miarę racjonalnie wytłumaczyłam, o co chodzi z tym załamaniem powieki. Po prostu musicie oszukać widza, <laughs> który na Was patrzy i namalować sobie drugie załamanie powieki ponad naturalnym i wszystko prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że taka propozycja makijażu jesiennego również przypadnie Wam do gustu, bo ostatnia Wam się bardzo spodobała. Dzisiaj troszeczkę mocniej, ale mimo wszystko wydaje mi się, że to może zostać jako taki dzienny makijaż. I tak się prezentuje w całości. No i to było na tyle, kochani. Także dziękuję Wam serdecznie, że ze mną byłyście, że obejrzałyście mnie do końca, wytrzymałyście. Mam nadzieję, że skorzystacie z makijażu, który jest mimo wszystko bardzo prosty. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, buziaczki. Pa, pa.